Radio kierowców. Drogowy raport radiowej Jedynki.
Przed mikrofonem Anna Hardej zapraszam. Zaczynamy od powypadkowych utrudnień na trasie S8 w województwie łódzkim.
Uważajcie, kierowcy, bo S8 od 207 km jest całkowicie zablokowana. Wywaliła się po prostu jakaś laweta.
To jest odcinek Sieradz-Łódź. Pomiędzy węzłami Łask i Róża doszło do zderzenia lawety z busem. Zablokowana została jezdnia w kierunku Warszawy. Jest tam spory zator. Teraz województwo wielkopolskie i droga krajowa 11 między Środą Wielkopolską a Jarocinem w miejscowości Krzykosy. Samochód osobowy wjechał do rowu. Jedna osoba została ranna. Na 330 km obowiązuje ruch naprzemienny. Przenosimy się do województwa pomorskiego na drogę krajową 55 odcinek Kwidzyn-Sztum. W miejscowości Nowa Wieś Kwidzyńska samochód dostawczy uderzył w drzewo. To 56 kilometr. Droga jest częściowo zablokowana. Ruch w obie strony odbywa się jednym pasem. Mamy kolejny telefon.
Droga 801, 51 kilometr w kierunku Warszawy wypadek, zablokowany pas prawy, straż kieruje ruchem.
Dziękujemy. Już dziś będzie obowiązywał wakacyjny zakaz ruchu dla samochodów ciężarowych. Chodzi o poprawę bezpieczeństwa podczas wakacyjnych wyjazdów. Do września w każdy piątek samochody o dopuszczalnej masie powyżej 12 ton nie będą mogły jeździć po drogach od godziny 18 do 22. W soboty zakaz dotyczy godzin od 8 do 14, natomiast w niedzielę od 8 do 22. Rusza budowa nowego mostu na Dunajcu w Kurowie, koło Nowego Sącza. Prace potrwają do końca 2021 roku. Stary most zostanie zburzony. Nowy będzie miał po jednym pasie ruchu w każdym kierunku. 22 513 11 11. Czekamy na telefony.
Tu program pierwszy Polskiego Radia, 21 czerwca. Zdenerwowany?
A, jeszcze się pytasz, no pewnie, a ty?
Ani trochę. No pewnie.
To kto to powie?
Mam propozycję.
No.
Może papier, kamień, nożyce.
Okej.
Papier, kamień, nożyce.
Papier. Czyli mamy remis.
To co, razem?
Razem.
Minęła dziewiąta.
Ta
dziewiąta.
Tu Polskie Radio. Słuchacie audycji Lato z Radiem.
Говорит Польское радио. Вы слушаете передачу «Лето с радиоприемником».
Hovoří Polský rozhlas. Posloucháte pořad Léto s rozhlasem.
Hier ist der polnische Rundfunk. Sie hören unsere Sendung Der Sommer mit dem Radio.
La radiodiffusion polonaise vous présente L'été avec la radio.
This is the Polish Radio. You are listening to our program Summer with the Radio.
I dzień dobry w pierwszym lecie z radiem w tym roku. Karolina Rożej.
Daniel Wydrych i Państwo, bo wspólnie będziemy tworzyć tę wyjątkową audycję przez 1, 2, 3, 4, no w sumie jeśli jak nie liczyć, to przez ponad 2 miesiące.
Będą kultowe skojarzenia, karuzela z nagrodami, multimedialna strefa gwiazd, magia i maskotki, czyli to, co tygrysy lubią najbardziej.
Jakie tygrysy? Przecież tak, kozice, salamandry, bieliki i bobry, czyli 4 maskotki aż.
To będzie nasz gang zwierzaków. Na początek Kozica, bo pierwszy koncert lata z radiem festiwal już za tydzień w Zakopanem.
A dziś u nas, proszę Państwa, premiera radiowej superprodukcji Wiedźmin Sezon Burz.
I naprawdę myślisz, że narrator Krzysztof Gosztyła, gość lata z radiem, zgodzi się na nasz niecny plan?
Zapytamy, poprosimy, mam taką nadzieję, że tak się stanie.
Tymczasem już się stało, proszę Państwa, oficjalnie zaczynamy Lato z Radiem 2019.
I na początek aktualności radiowej jedynki Maria Furdyna.
Co najmniej 70 osób zostało rannych w starciach z policją w Tbilisi. Gruzini wyszli na ulicę, by zaprotestować przeciwko obecności rosyjskiej delegacji w parlamencie. Policjanci użyli gazu łzawiącego i gumowych kul. Demonstranci w Tbilisi domagali się m.in. dymisji przewodniczącego gruzińskiego parlamentu. Nadal nie wiadomo, kto będzie nowym przewodniczącym Komisji Europejskiej, Rady Europejskiej, czy też kto stanie na czele unijnej dyplomacji. Na szczycie w Brukseli nie udało się osiągnąć porozumienia w sprawie obsady najważniejszych stanowisk. Kolejne spotkanie w tej sprawie 30 czerwca.
4 godziny trwała narada unijnych liderów w sprawie obsady stanowisk. Po jej zakończeniu szef Rady Europejskiej Donald Tusk informował: Potrzebujemy więcej czasu, by omówić całą sytuację.
We need more time to discuss the whole landscape and try to go back to this issue at the end of June and the post.
Jest za wcześnie, by przesądzać o konkretnych nazwiskach czy stanowiskach. A niemiecka kanclerz Angela Merkel dodała: Musimy uznać, że nie ma większości dla wiodących kandydatów Parlamentu Europejskiego do objęcia stanowiska szefa Komisji Europejskiej.
To oznacza, że kandydat chadeków Manfred Weber przestaje się już liczyć, podobnie jak kandydat socjalistów Frans Timmermans. Beata Płomecka, Polskie Radio, Bruksela.
Unijni przywódcy zablokowali także zapisy dotyczące neutralności klimatycznej w 2050 roku. Nie zgodziły się na to Polska, Czechy, Węgry i Estonia. Tylko wczoraj strażacy interweniowali prawie 650 razy, usuwając skutki burz, które przeszły nad Polską. Najwięcej interwencji było na Pomorzu, Kujawach i na Lubelszczyźnie. W gminie Modliborzyce w województwie lubelskim nadal trwa usuwanie szkód po środowej nawałnicy. Pomagają żołnierze Wojsk Obrony Terytorialnej, mówi oficer prasowy II Lubelskiej Brygady kapitan Damian Stanula.
Nasi żołnierze realizują zadania wspólnie ze Strażą Pożarną, polegającą na oczyszczaniu dróg, posesji, jak również domostw, mieszkań ze sprzętu, z mułu. Jak widać, szkody są bardzo duże i pracy na pewno będzie bardzo dużo.
Nawałnica przeszła w środę przez trzy miejscowości w gminie Modliborzyce, Wierzchowiska pierwsze, drugie oraz Pasiekę. Ruszyła kultowa audycja radiowej Jedynki Lato z Radiem. Będziemy z Państwem do końca wakacji od poniedziałku do soboty między 9 a 12. Będą znane i lubiane konkursy, nie zabraknie także nowości. W tym roku festiwal Lata z Radiem zawita do 4 miast, mówił w sygnałach dnia prezes Polskiego Radia Andrzej Rogoyski.
W tym roku będą 4 koncerty dwudniowe. One będą w formule piątek i sobota. Zaczynamy 28 i 29 czerwca w Zakopanem, później 19-20 lipca w Pucku, następnie 9-10 sierpnia w Stalowej Woli i finał, wielki finał, grand final, można powiedzieć, 30-31 sierpnia w Krakowie.
W tym roku audycji będą towarzyszyć 4 maskotki, symbole polskich parków narodowych: Kozica, Salamandra, Bielik oraz Bóbr. A teraz zapraszam na skrót wiadomości w językach obcych.
G'day, you're tuned to Polish Radio's Summer with the Radio program. I'm Victoria Bieniek and I have the news bulletin in English for you. In the headlines this morning, at least 70 people have been injured after clashing with police in the capital of Georgia. Riots erupted after thousands gathered in Tbilisi to protest a Russian MP chairing a session of parliament. In Brussels, the European Union has failed to decide its leaders. EU member states are set to discuss the issue again at the end of the month. And as we mark the first day of summer, the iconic Summer with the Radio program kicks off today, keeping smiles on your faces right across Poland all summer long. Those are the headlines for now. I'll be back with more at a little after 10.
Hallo und herzlich willkommen zur Kultsendung der Sommer mit dem Rundfunk. Im Warschauer Studio ist Joachim Ciecierski. Fast 70 Verletzte bei Protesten in Tiflis. Grund für die Ausschreitung war der Besuch einer russischen Delegation im georgischen Parlament. Eine Lösung im Streit über die neuen Spitzenposten in der EU ist nicht in Sicht. Die Regierungschefs vereinbarten deshalb einen Sondergipfel für den 30. Juni.
Und Sie hören es, der Sommer mit dem Rundfunk ist wieder on air. Wir werden Sie den ganzen Sommer lang begleiten. Also einschalten. Weitere Nachrichten hören Sie in einer Stunde.
Добрий ранок. Ви слухаєте «Літо з радіо». Новини українською читає Антон Марчинський. Щонайменше 70 людей було поранено унаслідок зіткнень з поліцією у Тбілісі. Грузини протестували проти присутності російської делегації у парламенті. На саміті у Брюсселі не вдалося домовитися про те, хто займе найважливіші посади в ЄС. Наступна зустріч у цій справі 30 червня. Стартувала передача першої програми польського радіо «Літо з радіо», адресована полякам, що відпочивають удома і за кордоном, а також іноземним туристам.
To były aktualności programu Pierwszego Polskiego Radia.
To pierwsze lato z radiem i pierwszy dzień lata. Przed nami najdłuższy dzień w roku. Dzień bardzo ciepły. Będzie od 20-23 stopni na Pomorzu do 27-28 na południu, wschodzie i w centrum. No a Daniel z głową w chmurach.
Jak zawsze na niebie sporo chmur kłębiastych, a jak kłębiaste to automatycznie burze, proszę Państwa. One sobie będą tak wędrować od zachodu w głąb kraju. Będzie grzmiało, będzie wiało, zupełnie jak w superprodukcji Wiedźmin Sezon Burz.
Polskie Radio, program pierwszy.
Jedynka.
Lato z radiem to polka dziadek, ale lato z radiem to też ta piosenka. Musimy zacząć od niej.
No co? Musimy.